Dzień dobry, witam Państwa w następnym odcinku Totalna Biologia bez tajemnic. Płytki krwi. Konflikt rozbitej rodziny. Płytki to komórki zapewniające krzepnięcie, a tym samym spójność rodziny. Nieświadome pragnienie połączenia rodziny. Płytki krwi, wzrost poziomu płytek. Konflikt przylegania, połączenia. Żeby przetrwać, klan rodzinny musi się ponownie zjednoczyć. Brakuje mi tej jedności więzi. <clears throat> Pochwa. Konflikt biologiczny typu żeńskiego. Konflikt bycia niezdolnym moralnie lub fizycznie do aktu seksualnego, cielesnego połączenia. Konflikt nieposiadania własnego mężczyzny. Konflikt bycia nieposiadaną, oddzieloną od fizyczności, nieprzynależną nikomu. Wielki smutek i dogłębna frustracja związana z wyżej wymienionymi okolicznościami. Podciśnienie tętnicze. Poddaję się, jestem bezsilny wobec utraty odległego terytorium. Nie dam rady, już nie mam siły. Czasem obniżenie ciśnienia tętnicze wiąże się też z fazą zdrowienia, która zmusza nas do odpoczynku. Podniebienie, błona śluzowa. Jestem blisko kęsa, ale nie mogę go posiąść. Konflikt oddzielenia. Podniebienie, kość. Niezdolność do zatrzymania kęsa. Czuję się fatalnie przez to, że nie potrafię tego złapać. Źle się oceniam, to moja wina. Podniebienie, nowotwór, konflikt złapania, trzymania czegoś, czego nie jesteśmy w stanie przełknąć lub czegoś, co ucieka nam, gdy już byliśmy pewni, że to mamy. W przyrodzie znany jest przykład konfliktu nurkującego ptaka zimorodka, który łapie rybę. Ryba jest jednak zbyt duża, wypada mu z dzioba i odpływa. Ptak przeżywa frustrację, że jego dziób nie jest wystarczająco duży. Jedynym rozwiązaniem jest otworzenie podniebienia. Na przykład mężczyzna, który wysyłał przez 20 lat kupony totolotka, ale nigdy nie wygrał. Pewnego dnia, czytając gazetę, zauważył, że nareszcie jego liczby zostały wylosowane. Jest pewien swojej wygranej, więc idzie do baru i stawia wszystkim kolejkę. Gdy wraca do domu, jego żona jest zaniepokojona. Mężczyzna tłumaczy jej, żeby się nie martwiła, bo są milionerami. Jednak żona studzi jego entuzjazm. Okazuje się, że wylosowane numery są tymi, które obstawiali przez 20 lat, ale przecież kilka miesięcy temu postanowili je zmienić. Nagle mężczyzna uświadamia sobie, że wcale nie wygrał. Po 2 miesiącach zdiagnozowano u niego nowotwór podniebienia. <clears throat> Podwójny podbródek.
Podwójne życie, podwójny język, podwójny podbródek oznacza kilka osobowości, kilka żyć i kilka spojrzeń na świat. Alfred Hitchcock miał podwójny, a nawet potrójny podbródek. Był uczciwym człowiekiem i dobrym mężem, bardzo zakochanym w swojej żonie. Był również scenarzystą i reżyserem trzymających w napięciu zawiłych filmów, opowiadających straszne historie zbrodni i oszustw. Do filmów przenosił więc jedną ze swych osobowości, podczas gdy w codziennym życiu przejawiał zupełnie inną. Podwójny podbródek pozwala obronić się przed innymi ludźmi, ale także przed własnymi lękami. Ludzie z takim problemem czują, że w różnych sytuacjach w domu, w pracy muszą zachować się jak różne osoby. Obszar ten jest również strefą lęków wywołujących ból gardła. W tradycyjnej medycynie chińskiej znajdujące się tu punkty nazywa się oknem nieba. Łączą one aspekt ludzki, materialny z aspektem psychicznym, duchowym. Według zasad akupunktury nakłuwa się je, gdy istnieje podejrzenie, że w chorobę mocno zaangażowana jest psychika. Podwójny podbródek sprawia wrażenie uprzejmej rezerwy, a czasem także nieśmiałości czy skrytości. Jest to zasłona, za którą może kryć się dosłownie wszystko. Czy wszyscy ludzie z podwójnym podbródkiem czują się tak, jak gdyby całość ich istnienia nie mogła pomieścić się w jednej tylko osobie? Nie każdy jest Hitchcockiem, ale być może wszyscy, którzy mają podwójne podbródki w jakimś sensie, prowadzą też podwójne życie albo mają ku temu skłonności. Ich drugie życie może istnieć tylko w wyobraźni. Czasem podwójny podbródek wiąże się jedynie z lękiem na myśl o tych innych życiach albo ze strachem przed byciem obserwowanym, osądzanym, potępianym. Pokrzywka. Jest to faza zdrowienia konfliktu oddzielenia z nieustającą urazą. To jest już poza mną, ale nadal w swoim umyśle żywię urazę i gniew. Fundamentalny konflikt oddzielenia połączony z uczuciem gniewu i urazy. Jestem zraniony w mojej integralności. Rozwiązuję konflikt oddzielenia w uczuciu wstrętu i odrzucenia. Na przykład wiodłam doskonałe życie z partnerem, byliśmy szczęśliwi, moja rodzina go kochała. Pewnego dnia on mnie zostawił bez słowa wyjaśnienia. Nie mogłam tego znieść. Lub 40-latek kłóci się z matką. Uważa, że jest wobec niego niesprawiedliwa i zawstydza go przed ludźmi. Przez 3 dni chłopak nic Przez 3 dni chłopak nic nie je i nie odzywa się do matki. Kolejnego dnia kobieta smaży boczek i daje synowi do spróbowania. Ten z początku niechętnie zaczyna jeść, a ponieważ matka traktuje go lepiej, po kilku minutach na całym jego ciele pojawia się pokrzywka. Poliartretyzm, zapalenie wielostawowe. Obniżenie wartości odnoszące się do gestów. Ból nadgarstka, czy ten gest należy do mnie? Matka chciała ukończyć studia, nie, ale nie udało się jej. Czuła się poniżona wykonywaniem obowiązków domowych, miała niską samoocenę. Gdy córka zdała sobie sprawę, że przyczyną jej problemów z nadgarstkiem jest gest jej matki, ból natychmiast zniknął. Porażenie Bella, porażenie nerwu twarzowego. Fundamentalny konflikt utraty twarzy, uderzenia w twarz. Rzeczywiste lub symboliczne. Spoliczkowałem kogoś albo zostałem spoliczkowany. Wyszedłem na głupka przy wszystkich. Uwaga, dolegliwość ta często związana jest z fazą naprawczą takiego konfliktu. Terapeuta powinien skłonić klienta do zweryfikowania tego, co stało się, gdy konflikt zaistniał i do wyrażenia wszystkich emocji związanych z tym zdarzeniem. Poronienie. Jest nieskończenie wiele przyczyn poronienia, poniżej znajdzie się kilka z nich. Wspomnienie przodków o przeżyciu wojny, katastrofy, wspomnienie masakry, ucieczki. Życiowa sytuacja rodziców, nie jesteśmy jeszcze gotowi. Dziecko na ogół znika, aby uratować harmonię w związku rodziców. Niezgoda między rodzicami. Spodziewane dziecko i tak nie będzie mogło się równać z poprzednim, które zmarło. Poród kleszczowy. Jest to wymuszony poród. Dziecko będzie na ogół zwlekało do ostatniej chwili ze zrobieniem czegoś lub rozwiązaniem problemu, będzie też potrzebowało pomocy z zewnątrz. Osoba urodzona w ten sposób potrzebuje pomocy przy rozpoczynaniu działań, projektów. Poród nagły. Musi wydostać się jak najszybciej. Dziecko może w późniejszym życiu wszystko robić w pośpiechu. Poród opóźniony przez dziecko. Kobieta, której dziecko nie chciało się urodzić, lekarze uznali, że konieczne jest wykonanie cesarskiego cięcia, ponieważ worek owodniowy pękł już 2 doby wcześniej, było już kilka dni po terminie, a dziecko było niewłaściwie ułożone do porodu. Na początku ciąży kobieta nie chciała tego dziecka, ponieważ nie był to dla niej właściwy czas. W końcu oboje rodzice położyli dłonie na brzuchu matki i wyjaśnili dziecku, że już czas przyjść na świat. Dziecko zrozumiało i poród odbył się naturalnie.
Poród wywołany. Dziecko trzeba popychać, aby cokolwiek zrobiło. Dziecko na ogół nie zaczyna pracy samo, potrzebuje presji. Jeśli w odczuciu matki wywołanie porodu było gwałtowne, dziecko może mieć gwałtowne usposobienie, zachowywać się agresywnie, prowokacyjnie. Poród z komplikacjami. Poród jest to powodzenie, niepowodzenie, chwila prawdy, test, egzamin. Jeśli poród jest bardzo trudny, istnieje obawa śmierci dziecka, może zostać odebrany w taki sposób. Wysiłek, praca zabija. W późniejszym życiu może mieć to poważne konsekwencje, ciągłe niepowodzenie i nieumiejętność utrzymania pracy. Poród, opuszczenie macicy przez dziecko. Przyjście na świat jest to spontaniczność, impulsywność, próba, egzamin. Jeśli matka wpadnie w panikę, straci orientację, dziecko może w późniejszym życiu zamierać w krytycznych sytuacjach, nie wiedząc, co robić. W obliczu śmierci człowiek przypomina sobie własne narodziny, by odtworzyć to, co pozwoliło mu rozpocząć życie, by oddalić się od śmierci. Sposób, w jaki odbywa się poród, określa sposób, w jaki dziecko będzie utrzymywać się przy życiu, jak je zorganizuje. Poród, położenie miednicowe płodu. Istnieją trzy główne rodzaje położenia miednicowego. Prawdziwe, częścią przodującą położoną na najbliżej szyjki macicy są pośladki. Zupełne, nóżki są zgięte w kolanach, częścią przodującą są położone blisko siebie pośladki i stópki. Niezupełne, kolankowe i stópkowe, jedna lub obie nóżki są wyciągnięte i znajdują się bliżej szyjki macicy niż pośladki. Należy rozważyć kilka możliwości. Moje dziecko musi się obrócić, by normalnie się urodzić. Jeśli taka myśl stale prześladuje matkę, dziecko w późniejszym życiu będzie kręcić się i obracać w łóżku, często będzie budziło się w pozycji odwrotnej niż ta, w jakiej zasypiało. Wspomnienie skoku ze spadochronu lub podobnej sytuacji, w której musimy ochronić się przed upadkiem na głowę. Komplikacje w czasie porodu mogą być związane z przodkiem, który spadł na głowę. Dziecko nie obróciło się prawidłowo, ponieważ nie jest to dla niego odpowiedni moment na przyjście na świat. Gdy kobieta jest w szóstym miesiącu ciąży, jej mąż ma poważny wypadek samochodowy, musi być reanimowany, jest w śpiączce albo częściowo sparaliżowany. Jest to zły moment na urodzenie dziecka, które postępuje zgodnie z tym, co myśli jego matka i nie odwraca się. Porzucenie, cokolwiek porzucenia u siedmiolatka. Pewien chłopiec, będąc w szkole, bardzo się martwi, że o 12 nikt nie przyjdzie go odebrać. Żeby go uspokoić, matka musi codziennie mówić mu, kto po niego przyjdzie. Kiedy chłopiec miał 4 lata, na skutek nieporozumienia Nie przyszła po niego ani mama, ani dziadek. To wywołało u dziecka ogromny stres, szczególnie że jego dziadek ze strony matki sam stracił matkę, mając niecałe 3 lata. Pot. Pocenie się może pomóc mi w ucieczce przed moim prześladowcą. Chcę sprawić, by inni nie mogli mnie złapać. Konflikt w klimacie strachu. Jeśli przeżywam na przykład ryba wyjęta z wody, poczucie, że znaleźliśmy się w potrzasku. Na przykład kobieta poci się obficie, gdy czuje się uwięziona. Konflikt pstrąga, który wydziela lepką substancję, aby nie zostać złapanym. Kobieta nie może liczyć na własną matkę. Potliwość nadmierna. Woda jest symbolem matki. Woda pojawia się na skórze, by wyrazić coś związanego ze znaczeniem konkretnej części ciała. Jest to konflikt oddzielenia i spadku wartości w aspekcie kobiecym powiązanego z funkcją lub symboliką lub urazem, który kiedyś dotknął nadmienione potliwe obszary. Na przykład dłonie. Pocenie się dłoni na tle nerwowym. Jestem poddenerwowany w pracy. Pamięć o zbrodni. Ktoś wyrządził komuś krzywdę gołymi rękami. Chęć umycia rąk od niesłusznego oskarżenia. Chęć uniknięcia porwania. Boję się, że ktoś może odebrać mi dzieci. Dłonie służą do wykonywania pracy. Ktoś zrobił coś złego rękami w związku z pracą. Stopy. Spocone stopy muszą oczyścić się z czegoś w związku z moją matką. Obawa kontaktu z matką, ona może mnie skrzywdzić. Szyja. Kiedy pot spływa obficie z dłoni i szyi, oskarżenie o przestępstwo lub złe zachowanie w pracy. Szyja. Niesprawiedliwość. Chciałbym zmyć z siebie tę niesprawiedliwość. Spocone pachy. Muszę zmyć z siebie brud związany z kimś, wobec kogo pełniłem rolę matki lub nie. Nadmierna potliwość jest też związana z konfliktem splamienia, czucia się brudnym. Nadmierna potliwość dłoni lub stóp. Muszę zmyć z siebie brud związany z kimś, wobec kogo pełniłem rolę matki lub nie. Czuję się złapany w pułapkę, jak pstrąg praktykujący śliską wydzielinę, żeby uniknąć złapania. Boję się kontaktu z matką, jeśli mnie dotknie, zrobi mi krzywdę. Muszę biec, muszę poruszyć niebo i ziemię, stopy, by przyspieszyć bieg spraw, kiedy wszystko się wlecze.
Na przykład pewna kobieta nie czuje się bezpiecznie, gdy wyraża swoje uczucia, miłe lub nie. Natychmiast pocą jej się pachy i dłonie. Wyrażanie siebie jest dla niej równoznaczne z byciem ocenioną przez ludzi, widzących coś, czego nie ma, zmyślających opinie na jej temat. Dusi więc wszystko w środku jak szybkowar. Na dzisiaj skończymy. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do widzenia.